W uniwersum Wiedźmina, zarówno w grach, jak i w książkach mamy styczność z wieloma złożonymi i ciekawymi postaciami. Jedne z nich należą do grona przyjaciół Geralta, a z innymi ma bardziej skomplikowaną relację i widuje je tylko kiedy musi, choć pewnie wolałby się z nimi nie spotykać. A jeszcze inne są antagonistami i w ogóle totalnymi złolami. Naprawdę, jeśli chodzi o świetne postacie w Wiedźminie, to jest w czym przebierać. Ale ja postanowiłem wyodrębnić 10 moich ulubionych z nich wszystkich i wam je oczywiście przedstawić. Oto 10 moich ulubionych postaci w uniwersum Wiedźmina. Zapraszam do oglądania. Pozwólcie jeszcze, że na chwilę przerwę, żeby wtrącić słowo dla sponsora dzisiejszego odcinka, a jest nim Opera GX, czyli przeglądarka specjalnie dostosowana do graczy. Posiada ona mnóstwo wyjątkowych funkcji, które pomogą wam zapewnić optymalną sprawność podczas grania i przeglądania internetu, czy możecie ją do siebie fajnie spersonalizować. Pewnie zdarza wam się, że podczas grania w grę lubicie sobie posłuchać muzyki i macie włączonych w przeglądarce kilka kart, żeby ich potem przypadkiem nie zgubić, przez to wasza przeglądarka obniża wydajność waszego komputera podczas grania. Tak się składa, że Opera GX ma taką opcję jak GX Control, która pozwala tą wydajność zwiększyć. Dzięki zawartemu w niej panelowi możemy ograniczyć pamięć RAM lub zwiększyć wydajność procesora, która miałaby iść na korzystanie przeglądarki na korzyść gry. Znajduje się tu też Network Limiter, który umożliwia nam ograniczenie przepustowości sieci używanej przez Opera GX, aby uzyskać lepszą wydajność w grach i podczas streamów. Na pasku bocznym mamy też dostęp do wszystkich platform i komunikatorów. Dzięki tej opcji możemy mieć je wszystkie pod ręką. Spójrzcie, Twitch, Messenger, Instagram, Twitter, Discord czy co tylko chcecie. Przykładowo, jeżeli chodzi o Twitcha, jeśli będziecie zalogowani na swoim koncie przez Opera GX, będziecie otrzymywać powiadomienia o streamach streamerów, których obserwujecie. Co ciekawe, Opera GX jest wyposażona w narzędzie do szybkiego importu, które pozwala szybko zaimportować wszystkie wasze ustawienia z poprzedniej przeglądarki do GX, takie jak historia przeglądania, zakładki czy nawet pliki cookie, co z pewnością ułatwi każdemu przeniesienie się na tą przeglądarkę. Opera ma oczywiście własny sklep z rozszerzeniami, ale rozszerzenia Google Chrome są do niej kompatybilne. Możecie z łatwością przejść do Google Web Store i zainstalować dowolne rozszerzenie. Swoją drogą Opera GX jest również dostępna na urządzeniach mobilnych. Opera GX jest darmowa i możecie ją pobrać za pomocą linku, który znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję za sponsorowanie i zapraszam do dalszego oglądania. Na wstępie muszę jeszcze zaznaczyć, że nie jest to top. Dziesiątka postaci będzie wymieniona w przypadkowej kolejności. Poza tym ostrzegam was przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina. Postacią, która musiała znaleźć się na tej liście, jest należący w książkach do kompanii Geralta, a w grach pojawiający się w Krwi i Winie, wampir wyższy Regis, bliski przyjaciel naszego Białego Wilka.
Niezwykle inteligentna i mądra osoba. Zawsze i w książkach, i w grach podobała mi się jego elokwencja. To, że zawsze wiedział, co powiedzieć oraz był uprzejmy i lojalny w stosunku do Geralta, co w połączeniu z tym, że był wampirem abstynentem, sprawiało na mnie jeszcze większe wrażenie. Zawsze lubiłem jego obecność w grze i zanim się w niej pojawił, była to chyba postać z książek, której najbardziej mi brakowało. Jego obecność uwielbiałem również w samych książkach. Nie bez powodu Chrzest Ognia jest moją ulubioną odsłoną sagi. Jednym z głównych tego powodów jest właśnie pojawiający się tam w końcu Cyrulik.
Pozory, Geralt. Pozory zwyczajem mamunów i doplerów mylą. A właśnie, nigdy nie powiedziałeś, co właściwie stało się z Vilgefortzem.
Zabiłem go, ale przyznaję, nie było łatwo.
Na liście musiał się oczywiście znaleźć też jakiś krasnolud. Miałem niemałą zagwozdkę, czy umieścić tu Zoltana, czy raczej Jarpena. Ostatecznie wybrałem Zoltana, bo w książkach było go chyba jednak więcej. No a w grach to już w ogóle było go pełno. I to pewnie w dużej części dzięki grom się tutaj znalazł. Niezwykle wierny i zabawny przyjaciel Geralta. Odkąd się poznali, kiedy tylko mógł, wspierał go w jego przygodach. Geralt od niego dostał zresztą jeden ze swoich najlepszych mieczy, mahakamski Sihil. W wydarzeniach sagi był również właścicielem zwierzątka, mianowicie papugi o imieniu Feldmarszałek Duda oraz był szefem kompanii, w której skład wchodziło kilkoro krasnoludów i gnom Percival Schuttenbach.
Geralt! Jak zawsze w porę!
Zoltan, jak zwykle z butem na czyjejś życi. Co to za jedni?
Lokalny folklor. Chwilę mnie nie było i patrz ich. Zadomowili się tu jak u siebie. Dobra, czas na wiosenne porządki. Trzeba ich stąd wykurzyć. Przyłączysz się?
Wedle życzenia.
Trzecia postać na mojej liście pojawiła się tylko w grach CD Projektu i to w dodatku nie wszystkich, ale był na tyle ciekawy, charakterystyczny i po prostu w moim mniemaniu fajny, że musiałem go tu umieścić. Chodzi oczywiście o Wiedźmina ze szkoły Żmii i królobójcę Letho. Początkowo poznajemy go jako po prostu osiłka i mordercę, ale po czasie okazuje się, że jest postacią o wiele bardziej złożoną niż nam się wydawało. I pod koniec Wiedźmina dwójki możemy go nawet oszczędzić, a później zaprzyjaźnić się z nim. Bardzo podobał mi się pewien kontrast w Letho. Chodzi oczywiście o jego przerażający wygląd połączony ze sprytem i inteligencją. Docenić należy również to, że dobrze wykorzystywał swój wygląd, udając zwykłego głupka, czym przechytrzył nawet czarodziejki z loży.
Co to ma znaczyć?
Ten człowiek próbował zabić mnie dzisiaj rano. Targnął się na życie cesarskiego ambasadora. Na waszych ziemiach!
Rozumiem, że został przesłuchany.
Wyznał, że to z jego ręki zginęli Foltest i Demawend. Wyjawił także tożsamość swoich mocodawców.
Czarodziejki, to one pomogły mi dokonać zamachów.
Kolejną postacią, nad którą szczerze mówiąc nie musiałem się zbyt długo zastanawiać, czy ją tu umieścić, jest główny antagonista dodatku do Wiedźmina III, Serc z kamienia, Gaunter Odim, zwany Panem Lusterko. Demon uwielbiający manipulować czasem i bawić się ludźmi, głównie poprzez zawieranie z nimi podstępnych kontraktów, niczym Rumpelstiltskin. Niezwykle inteligentny, przenikliwy i na wskroś zły. Podczas rozmów z nim towarzyszyła mu zawsze pewna fajna, tajemnicza aura, a gdy coś mówił, odnosiłem wrażenie, że to jest gość, który wie wszystko i może zrobić wszystko. Dla mnie bez wątpienia jeden z najlepszych antagonistów w grach, a już na pewno w Wiedźminie.
Geralt, tutaj!
O, <laughs> białowłosy! Ty mi wyglądasz na takiego, który się lubi napić.
Dzięki, może innym razem.
No co ty, nie daj się prosić. Ja stawiam.
Julian Alfred Pankratz, wicehrabia de Lottenhof, znany również jako Bart Jaskier. Najlepszy przyjaciel Geralta i jedna z najzabawniejszych postaci w całym uniwersum. Swego czasu student, a następnie wykładowca w Akademii Oksenfurckiej, gdzie podczas studiów zdobył opinię lenia, hulaki i idioty. Jaskier idiotą jednak z pewnością nie był, gdyż zdał następnie egzaminy z wynikiem celującym, co zapewniło mu posadę wykładowcy. W ciągu kilku lat zdobył sławę na całym świecie i opinię jednego z najlepszych minstreli północnych królestw. Drugą, najbardziej znaną opinią o nim była też opinia największego kobieciarza na świecie. Mi się jednak bardzo podobało, że w grach znalazł w końcu swoją wymarzoną Priscillę. Swoją drogą świetnie opisał go kiedyś Dijkstra, mówiąc: masz lat blisko 40, wyglądasz na blisko 30, wyobrażasz sobie, że masz nieco ponad 20, a postępujesz, jakbyś miał niecałe 10.
Drżyj! Co? Białogłowo! Jesteś zdana na łaskę księcia złodziei!
Nie tak szybko! Rzuć miecz, łachudro! To twoja pierwsza i ostatnia szansa!
Jaskier?
To ja! Choć męty tego miasta mówią o mnie karmazynowy mściciel.
Cirilla Fiona Eleanor Rhiannon, czy inaczej Lwiątko z Cintry. Przybrana córka Geralta, rzeczywista córka Pavetty i Emhyra, no i wnuczka królowej Calanthe, po której z pewnością odziedziczyła temperament. Pomimo małej ilości jej występowania w grach, była to jedna z najbardziej rozbudowanych postaci, wokół której zresztą kręciła się główna fabuła. W książkach za to było o niej mnóstwo. Bardzo wiele rozdziałów było napisanych z jej perspektywy, więc poznaliśmy ją dogłębnie i mogliśmy obserwować, jak dojrzewa i kształtuje się jej charakter. Była bardzo wyjątkową postacią, dzieckiem niespodzianką Geralta z niesamowitymi zdolnościami, które zawdzięcza temu, że jest nosicielką genu starszej krwi. Z pewnością jedna z najlepszych i moich ulubionych postaci.
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz.
Gdyby dzisiejsza lista była listą typu top 10, z pewnością w mojej najlepszej trójce ulubionych postaci znalazłby się, pewnie obok Regisa, Sigismund Dijkstra, szef wywiadu redańskiego. Jeżeli chodzi o jego wygląd i inteligencję, to w jego przypadku było podobnie jak u Letho. Był ogromny, ciężki, miał grube ręce i dłonie, a z twarzy przypominał świeżo wyszorowanego wieprzka. Ciężko było stwierdzić, że jest niezwykle inteligentny. Mogły to zdradzać chyba tylko jego małe, przenikliwe oczka. Dijkstra generalnie swoim wyglądem ani trochę nie przypominał cieszącego się wielkim autorytetem szpiega. Szczególnie lubiłem jego postać w książkach i bardzo brakowało mi go w grach, zanim pojawił się w trójce, gdzie zresztą został świetnie przeniesiony. Bardzo lubiłem słuchać jego rozmów z Geraltem. W Wiedźminie jedynce pojawił się za to Talar, który był trochę Dijkstrą wzorowany i mógł nam go troszkę zastępować. Zresztą też bardzo fajna postać.
Słuchaj, wiesz może, co się stało z Jaskrem?
To samo, co ze wszystkimi, którzy nadepną juniorowi na odcisk.
To znaczy?
Siedzi otoczony hurysami, które karmią go pasztecikami ze słowiczych języków i poją młodym winem. No, Geralt, co się mogło z nim stać? Leży pewnie na dnie Pontaru razem z tą swoją mandoliną.
Lutnią.
Jak dla mnie, to może sobie tam gnić i z waltornią w dupie.
Kolejną postacią na mojej liście jest czarodziejka Yennefer z Vengerbergu, ukochana Geralta z Rivii. Była członkini Najwyższej Rady Czarodziejów i Loży Czarodziejek. Przybrana matka Ciri, jedna z głównych postaci w całym uniwersum, dzięki czemu jest bardzo rozbudowana. Bardzo podobał mi się jej wpływ na głównego bohatera i ogólnie ich relacja, a w zasadzie relacja całej trójki. I nie mam tu na myśli Geralta Yen i Triss, tylko Geralta Yen i Ciri. Była jedną z niewielu czarodziejek, która miała gdzieś lożę i zależało jej przede wszystkim na Geralcie i jej przybranej córeczce. Bardzo wiele dla nich wycierpiała, a dla Geralta wręcz prawdopodobnie umarła. Poza tym była bardzo konkretną osobą i jedną z potężniejszych czarodziejek.
Dobrze cię widzieć, Geralt. Jeszcze lepiej byłoby cię uścisnąć. Gdyby nie to, że jesteś cały we krwi.
Wybacz, nie spodziewałem się ciebie. Szczerze mówiąc, to w ogóle nie tak wyobrażałem sobie to spotkanie.
Mhm, a jak?
Bez obstawy Nilfgaardczyków, jak mniemam.
To... Vernon Roche! Od 4 lat dowódca oddziałów specjalnych w służbie króla Temerii. Odpowiedzialny za pacyfikację Podgórza Mahakamskiego.
Łowca elfów, morderca kobiet i dzieci. Dwukrotnie odznaczony za męstwo w boju.
Vernon Roche. Podobnie jak Letho, nie występował w książkach, ale jest dla mnie jedną z najfajniejszych postaci w grach. Był oficerem temerskich służb specjalnych i kapitanem niebieskich pasów. Jego nemezis był Elf Iorweth, z którym zaciekle walczył i którego osobiście też bardzo lubiłem. Był bardzo lojalny, oddany i przyjacielski. Podobała mi się jego relacja z Foltestem, którego chciał pomścić, czy Geraltem, którego bardzo wspierał i któremu może pomóc nawet w przypadku, gdy go zdradzimy. Pomimo jego bardzo wielu takich ludzkich wad, pałałem do niego sympatią i cieszyłem się, gdy pojawił się również w Wiedźminie Trójce.
Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Tylko szybko, Geralt.
Listę zamyka nie kto inny jak sam główny bohater, Geralt z Rivii, zwany Białym Wilkiem. Zawsze lubiłem go nie tylko za to, że był totalnym koksem, wyjątkowym nawet wśród Wiedźminów, ale za jego charakter i relacje, jakie tworzył z innymi postaciami. Lubiłem jego tendencję do ironizowania, czy czasami zbyt poważnego podchodzenia do niektórych spraw, bo dzięki temu stawał się w moich oczach bardziej swojski. Poza tym wszystkie wymienione dzisiaj postacie też prawdopodobnie polubiłem głównie za ich relację z Geraltem właśnie, który zawsze był za nią po części odpowiedzialny. Poza tym myślę, że gry odniosły duży sukces w dużej mierze dzięki świetnemu głównemu bohaterowi i nie wiem, jak to będzie, jeśli w następnej grze o Wiedźminie nie będziemy sterować losami białowłosego Wiedźmina. Piszcie, jakie są wasze ulubione postacie w Wiedźminie. To wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym odcinku. Zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i wspierania kanału. W opisie znajdziecie też linki do mojego Instagrama i Discorda. Na razie.